Hej! Ten filmik jest jakby kontynuacją do pierwszej części porad do Dragon Ball FighterZ. Tutaj są porady trochę bardziej zaawansowane, więc jeżeli dopiero zaczynasz grać w tą grę, to polecam przejść do tej poprzedniej części, gdzie to opisywałem bardziej podstawowe rzeczy w grze. Od razu zaznaczę. Mówiłem to w filmiku tym bardziej podstawowym, ale przypomnę, jestem aktualnie na 1 000 000 BP, wbiłem dopiero niedawno. Nie jest to najwyższa możliwa ranga i sam mam jeszcze sporo do nauki. Po prostu chcę się podzielić swoją podróżą i ułatwić ją następnej osobie. Jeżeli masz już w okolicach, myślę, 900 tysięcy, no to istnieje duża szansa, że nic tu dla siebie nie znajdziesz. Zanim jednak ucieknę wysoko rankingowi, to poprosiłbym was wszystkich o zajrzenie do komentarzy i napisanie swojej własnej porady. Dla tych gorszych, jak ja najwidoczniej. Chętnie posłucham, co osoby, które przegrały dwa razy tyle albo nawet więcej godzin, co ja, mają do powiedzenia. Resztę też zapraszam po filmiku tam do przeczytania, serduszkuję te cenne i przydatne komentarze pod każdym filmikiem z poradami, tak więc sprawdź, czy nie ma tam bonusowych rad, zawsze. Zacznijmy od czegoś, można powiedzieć, podstawowego dla osoby, która robi dużo researchu. Ale są jednak osoby jak ja, które bez żadnych poradników itp. dotarły do wyższych rang. Blockstring jest to takie jakby combo. Jest to combo, które wykonujemy na blokującym się przeciwniku w celu skołowania go i przebicia się przez jego blok. Każda postać ma zupełnie inne blockstringi i długo i ciężko się nauczyć optymalnej kombinacji bez oglądania poradników na internecie. Nie będę tu opisywać każdej postaci, więc po prostu zapraszam do przejrzenia innych filmików na YouTube w poszukiwaniu dokładnego opisu miksów i kombinacji blockstringów. Blockstring jest dość ważny. Nawet jeżeli masz już gotowe taktyki na przeciwnika, który kuca sobie w kącie, to i tak warto przejrzeć poradniki na YouTube. Jeżeli masz tylko dwa takie blockstringi dla postaci, to szybko możesz stać się dość przewidywalny dla przeciwnika. Ważne jest, by dobrze miksować i zmieniać swoją taktykę w trakcie gry. Tym bardziej, że gracze, którzy wspięli się na wysokie rangi grając defensywnie, mają dużo doświadczenia w kontrowaniu i punishowaniu błędów. AAD, IAD, IAD, <laughs> jak to chce, Instant Air Dash. Dotarłem do 900 tysięcy BP bez poznania tego i w ogóle jakiejkolwiek <laughs> świadomości, że coś takiego istnieje. Więc nie trzeba się na tym aż tak pocić. Wiedza na temat Instant Air Dash i umiejętność wykorzystania tej techniki jednak dużo pomaga w walce.
Więc no, mimo że da się żyć bez tego, to czemu dobrowolnie żyć bez jednej kończyny? Gdy w powietrzu klikamy dwa razy lewo lub prawo, to zrobimy taki poziomy skok, taki zium na bok. Podczas tego ziumu możemy kliknąć atak, no najlepiej heavy albo medium. W ten sposób, jeżeli przeciwnik się broni, jesteśmy w stanie uderzyć go z nad głowy, co jest często wystarczające, aby przeciwnik całkowicie rozsypał swoją strategię kucania w kącie. No i to jest air dash. Czym w takim razie jest instant air dash? Jak widzisz na ekranie, air dash zajmuje bardzo dużo czasu, rozbiegu i ciężko nim trafić przeciwnika na drodze w dół. Więc tutaj dochodzi nam słowo instant do słowa air dash. Intuicyjnie, gdy chcemy wykonać taki air dash, to musimy najpierw podskoczyć, więc klikamy w górę. Później jak już jesteśmy w górze, to musimy kliknąć dwa razy odpowiedni klawisz w prawo lub w lewo, co no zajmuje nam już tyle czasu, że dawno będziemy za wysoko, ponieważ po wciśnięciu skoku wciąż poruszamy się w górę i potem jeszcze czas, żeby kliknąć dwa razy w którymś kierunku. No a żeby dodać instant do naszego air dash i tym samym przyspieszyć proces oraz zmniejszyć naszą odległość od ziemi, co sprawi, że nie musimy ani odrobinę martwić się odpowiednim timingiem uderzenia. Wystarczy, że do wyskoku początkowego klikniemy nie pionowo w górę, a po skosie. Czyli gdy stoimy na ziemi, klikamy w górę i w prawo jednocześnie, by wykonać skok w prawy górny róg, następnie szybko puszczamy i klikamy jeszcze raz w prawo. I od razu atak, na przykład heavy. Zdążymy w ten sposób wznieść się ledwo nad głowę przeciwnika. Nasz atak heavy uderzy w perfekcyjnym momencie, nie tylko sprawiając, że przeciwnik otrzyma obrażenia, ale również zdążymy ustać na ziemi i rozpocząć od zera jakkolwiek combo, zanim znowu złapie blok. Brzmi łatwo i zapewne szybko ogarniesz to w treningu. <laughs> Nie jest to aż tak proste do wykonania w prawdziwej walce, gdzie jest tyle chaosu za to. Postaraj się codziennie przed grami wejść do treningu, zrobić tak z 10-20 tych instant air dashy, jeden po drugim, tak na rozgrzewkę. Z czasem zaczniesz je wykorzystywać też podczas walki. No i oczywiście instant air dash nie musi służyć tylko do ataku z nad głowy. Możemy tego użyć, by szybko zmienić pozycję i przeskoczyć na plecy wrogowi, albo użyć tego do ucieczki, albo jakiejś zmyłki. Instant Air Dash ma mnóstwo możliwości i jest w zasadzie główną częścią gierek umysłowych, które możemy prowadzić z przeciwnikiem w trakcie gry. Przerwa w transmisji porad, aby przypomnieć o ocenieniu wartości porad i filmiku odpowiednim kciukiem, tym skierowanym w górę lub tym skierowanym w dół, oraz o zostawieniu suba, jeżeli content Ci się spodobał. Dzięki.
To jest jedna z tych takich gównianych porad w stylu chcesz być lepszy, to po prostu graj. <laughs> No dobra, jest ona przydatna i użyteczna. No ale wciąż trochę klisze. Zamieszczam tą poradę tu, bo gdybym dał same porządne porady, to by ten filmik trwał miesiąc. <laughs> Tak więc zapewne słyszałeś już wiele razy, po prostu nagrywaj swoje gry i potem je oglądaj i analizuj. Mówi to każdy, gdy spytasz go porady do jakiejkolwiek gry i mówi to każdy nie bez powodu. Mimo że prawie <laughs> nikomu się nigdy nie chce i robi to zapewne z 5% graczy, to te 5% graczy czerpie z tego olbrzymie korzyści. Łatwo nam usiąść koło kogoś, obejrzeć coś na necie, albo no patrzeć, jak przeciwnik klepie cię po mordę kombosem i zacząć wytykać im wszystkim błędy. Oczywiście uczy nas to trochę, ale o wiele szybciej uczyłoby nas, gdybyśmy widzieli swoją grę. Dlatego nagrywaj i oglądaj, co robiłeś, bo zapewniam cię, robisz tyle samo, jak nie więcej błędów niż osoby, które oceniasz. A podczas gry, gdy wszystko się dzieje tak szybko i często używamy wytartych w nas schematów do walki, ciężko dojść do jakiejś realizacji i zastanawiać się nad swoimi przeszłymi błędami w meczu. W części pierwszej mówiliśmy o wyuczeniu się podstawowych kombosów do postaci. No i to tutaj zaczyna przynosić największe efekty. Łatwo nam się nauczyć dobrego combo na przykład do Vegito. Innego, gdy użyjemy wybicia w górę, innego, gdy złapiemy go kontrą, innego na Dragon Rush i tak dalej. Może jednak dojść do sytuacji, gdzie zrobimy lekki misklik albo przeciwnik zrobi coś nieprzewidywalnego i go trafimy czymś niechcący. Wiele razy widziałem taką sytuację, gdzie osoby na niższych rangach, mówię to tak do około 500, 600 tysięcy BP, po prostu ode mnie odchodziły. Odsuwały się i próbowały znów uderzyć, ale tym razem tym swoim wyuczonym combo. Ważnym jest, żeby teraz, gdy wchodzisz na wyższe rangi, nie tylko potrafić combo, ale je też zrozumieć, wiedzieć, czemu działa, jak działa, jakie ataki i dlaczego sprawiają, że te combo działa. Gdy to ogarniemy, nie potrzebujemy już nic. Każdy atak da się przedłużyć, zrobić z niego combo, czy to trafimy czymś niechcący, czy coś spieprzymy podczas jednego combo. Nie trzeba się wycofywać i panikować. Jeżeli dobrze znamy nasze umiejętności i ataki i wiemy, do czego one prowadzą, to zawsze możemy się podnieść, przejść w trakcie combo do innego combo i zmienić w panice postać i kontynuować te combo wcześniejsze jeszcze innym combo z innej postaci. Weź każdego maina, sprawdź każde combo, każdy atak, jak działa, jak daleko dobije przeciwnika, czy przeciwnik po tym ataku da się jeszcze złapać, czy po tym da się zmienić postać i kontynuować, czy po tym uderzeniu tym atakiem i vanishem możemy kontynuować, możemy Dragon Rushować. W ten sposób bardzo szybko dojdziesz do momentu, gdzie jesteś gotowy na każdą możliwość i każdy swój fuck up.
No i tutaj coś, czego raczej osoby na randze 800-900 tysięcy już się nauczyły poprzez po prostu grę. Jeśli jednak to ciebie nie dotyczy, to wbijaj na trening i wyszkol się z tego. Nie ma co przegrywać 100 gier, by się czegoś nauczyć w trakcie meczu online. Ja to tak trochę tajemniczo opowiadam, bo w zasadzie nie wiadomo, o czym mówię, a mówię tu o wyuczeniu się kombosów podstawowych, a bardziej już może starterów tych najmocniejszych kombosów do innych postaci. Wiele postaci ma różne umiejętności, które są unikatowe i ciężkie do wybronienia. Nawet nie wiesz, że zaraz jej użyją. Jak teleport Goku Blue albo cokolwiek się dzieje z moim życiem, tym w grze, jak i tym moim prawdziwym, gdy walczę przeciwko komuś, kto uczył się grać hitem. Na wyższej randze, gdzie masz już tyle wygranych meczy przeciwko każdej postaci, no to już wiesz, co się szykuje. Wiesz już na przykład, że jak walczysz z Goku Ultra Instinct, Vegetą albo Gogetą 4, to niebezpiecznie jest ich atakować na start, bo mogą zacząć od kontry. Wiesz na przykład, że Yamcha w połowie block stringu nagle wjedzie ci w dupę bez ostrzeżenia. Albo wiesz, że jak hit wkłada ręce do kieszeni i znika, to musisz szybko wyłączyć konsolę i usunąć grę, bo już nic ci nie zostało do zrobienia. Nie musisz jednak grać przez 400 godzin i dostawać w podupie od każdej postaci w grze, by dowiedzieć się, co one potrafią. Jak już poświęciłeś naprawdę sporo godzin w tej grze i chcesz spróbować sił na wyższe rangi, to wejdź do treningu i sprawdź postacie, które często spotykasz, albo nawet i te, których nie spotykasz. Nigdy nie wiadomo. Ostatnio mnie na 2 milionach BP zaskoczył Krillin i Ginyu. Najłatwiejsza gra w moim życiu. No ale i tak warto robić research. Wejdź na trening, sprawdź każdą postać, sprawdź umiejętności, sprawdź może nawet, jak wygląda ich podstawowe combo, ich asysty. Jak w końcu wyje ci się to w banie, to będziesz nie do zatrzymania. Nic cię nie zaskoczy. Będziesz jak król dżungli. Albo po prostu naucz się grać hitem, nikt nie będzie wiedzieć, co zrobić z tobą. Wiem, że się trochę rozgadałem, czuję olbrzymią miłość do tej gry i ją polecam całym serduszkiem. <laughs> Mam nadzieję, że nie dostanę dużo hejtu od ludzi, którzy wiedzą lepiej. Chciałem się tylko podzielić tą skumulowaną wiedzą, która mi pomagała przez lata, którą ciągle rozwijałem i zresztą dalej rozwijam. Mam dużo więcej jeszcze do opowiedzenia i wytłumaczenia o tej grze. Tak więc jak się zbierzemy w większej ilości tu, to pomyślę o trzecim filmiku albo jakimś kolażu, mini porad do każdej postaci. Nie wiem, na ten moment to tyle ode mnie. Jeżeli filmik Ci się spodobał i pomógł, nie zapomnij o zostawieniu lajku i suba. Jeżeli jeszcze o czymś nie powiedziałem albo masz jakieś pytania, zostaw komentarz albo wbij na nasz Discord, link w opisie i napisz do mnie tam. Chyba na Discordzie jest zresztą największa szansa na złapanie mnie. Znaczy wbij, jeżeli nie szukasz kogoś z Animal Crossing na wymianę wiśni. Naprawdę nie rozumiem, czemu te wiśnie są aż tak rozchwytywane. No mniejsza. Widzimy się w następnym materiale. See ya!